Na dzisiejszej lekcji porozmawiamy o użyciu wyrażenia be able to w znaczeniu umieć, potrafić. Będziemy mówić o ogólnej umiejętności lub braku umiejętności robienia czegoś w przyszłości. Mówiąc o naszych umiejętnościach w przyszłości bądź ich braku, zamiast czasownika can używamy czasownika modalnego will wraz z wyrażeniem be able to. W przypadku pierwszej osoby liczby pojedynczej mnogiej istnieje dodatkowo forma shall, którą można zamiennie stosować z will. Istnieje również forma skrócona od will oraz shall, dla wszystkich osób taka sama, czyli l. I dla przypomnienia czasownik modalny will, jak i wszystkie czasowniki modalne, jest czasownikiem ułomnym. To oznacza m.in., że forma czasownika will jest taka sama dla wszystkich osób w liczbie pojedynczej i mnogiej. To się tyczy również wszystkich zaimków czy rzeczowników wyrażonych w odpowiedniej liczbie. Ok, zacznijmy od szyku zdań twierdzących i przeczących. Na początku mamy podmiot, potem mamy czasownik will w zdaniu twierdzącym lub will not, czy też forma skrócona won't w zdaniu przeczącym. Następnie mamy wyrażenie be able to, a za nim czasownik główny i dalsza część zdania. W przypadku pierwszej osoby liczby pojedynczej i mnogiej dodatkowo są to shall w zdaniu twierdzącym lub shall not, czy też forma skrócona shan't w zdaniu przeczącym. Dodam, że w pytaniach również te formy mają takie samo zastosowanie. I taka dość istotna uwaga, używając zaimka nieokreślonego nobody czy no one, czy jakiegokolwiek innego, który wyraża sobą przeczenie, w zdaniu przeczącym używamy formy will zamiast won't. Występuje tutaj tak zwana zasada pojedynczego przeczenia, która mówi o tym, iż w zdaniu może wystąpić tylko jedno przeczenie. I teraz przykładowe zdania. Będę umiał pływać, kiedy ukończę kurs pływania. I'll be able to swim when I finish the course. Nie będę umiał pływać, kiedy ukończę kurs pływania. I won't be able to swim when I finish the course. Ona będzie umiała mówić biegle po włosku, jak już długo będzie mieszkała we Włoszech. She'll be able to speak Italian fluently once she's lived in Italy for a long time. Ona nie będzie umiała mówić biegle po włosku, chyba że będzie już długo mieszkała we Włoszech. She won't be able to speak Italian fluently unless she's lived in Italy for a long time. Ten ptak będzie umiał latać, jak już będzie większy. This bird will be able to fly once it's big enough. Nikt nie będzie umiał latać nigdy.
Nobody will be able to fly, ever. I taka uwaga odnośnie pojedynczego przeczenia w zdaniu. Nigdy będzie tutaj miało formę ever, ponieważ już wcześniej występuje przeczenie w formie zaimka nobody.
Teraz szyk pytań ogólnych i szczegółowych i odpowiedzi do nich. Oczywiście w przypadku czasownika modalnego will w pytaniu również występuje inwersja, czyli przestawienie w pytaniu podmiotu z czasownikiem. I tak, pytanie ogólne ma na początku czasownik modalny will, potem jest podmiot, po podmiocie mamy wyrażenie be able to, a zaraz po nim czasownik główny i dalsza część zdania. Krótka odpowiedź twierdząca składa się ze słówka yes, zaimka osobowego oraz czasownika will. Krótka odpowiedź przecząca składa się ze słówka no, zaimka osobowego oraz czasownika will w formie przeczącej won't. Dla przypomnienia w pisowni po słówku yes czy no stawiamy przecinek. Czy będziesz umiał pływać, kiedy ukończysz kurs pływania?
Will you be able to swim when you finish the course? Yes, I will. No, I won't.
Jak myślisz, czy Sam będzie umiał chodzić samemu, zanim ukończy 2 lata?
Will Sam be able to walk on his own by the age of 2, do you think? Yes, he will. No, he won't.
W pytaniu szczegółowym mamy na początku słówko bądź wyrażenie pytające, po którym występuje czasownik will, potem jest podmiot, po nim wyrażenie be able to, a następnie czasownik główny i dalsza część zdania. Kiedy będziesz umiała pływać?
When will you be able to swim?
Odpowiedź skrócona
When I finish the course.
bądź odpowiedź pełna.
I'll be able to swim when I finish the course.
Jak szybko koń będzie umiał biegać?
How fast will the horse be able to run? Very fast. It will be able to run very fast.
Należy wciąż pamiętać o pytaniach o podmiot, gdzie szyk takiego pytania jest taki sam jak w przypadku zdania twierdzącego. Na przykład, Ania będzie umiała pływać, kiedy ukończy kurs pływania.
Anne will be able to swim when she finishes the course.
Czyli w pytaniu o podmiot będzie: kto będzie umiał pływać, kiedy ukończy kurs pływania?
Who will be able to swim when they finish the course? Jeszcze taka mała uwaga. Kiedy pytamy o osobę, nie znając jej płci, używamy zaimka osobowego they. I odpowiedzi, odpowiedź skrócona Ann lub Ann will lub odpowiedź pełna Ann will be able to swim when she finishes the course. Widać, że twoje dzieciaki będą umiały bardzo dobrze grać w piłkę.
Your kids will be able to play football very well, I can tell.
Kto będzie umiał bardzo dobrze grać w piłkę?
Who will be able to play football very well?
Your kids. Your kids will. Your kids will be able to play football very well. Jeszcze pozwolę sobie poruszyć temat can i could w znaczeniu umieć, potrafić coś robić, gdzie istnieje możliwość zastąpienia czasownika can oraz could wyrażeniem be able to. Z racji faktu, iż nie występuje tutaj żaden czasownik przed wyrażeniem be able to, należy stosować formy czasownika be odpowiednie do danej osoby w liczbie pojedynczej i mnogiej. Dla osoby I, czyli ja, będzie to am w czasie teraźniejszym oraz was w czasie przeszłym. O zasadach zastosowania i różnych znaczeniach wyrażenia be able to i jego odpowiednich form osobowych porozmawiamy szerzej w następnym odcinku.
I can swim. I am able to swim. I could swim. I was able to swim. I can't swim. I am not able to swim. I couldn't swim. I wasn't able to swim. Can you swim? Are you able to swim? Could you swim? Were you able to swim?
Teraz podsumujemy sobie wszystkie wiadomości dotyczące dzisiejszej lekcji. Wyrażenie czasownikowe be able to do mówienia o umiejętności bądź jej braku w przyszłości.
Zdanie twierdzące. Podmiot, czasownik will, be able to, czasownik główny i dalsza część zdania. W przypadku pierwszej osoby liczby pojedynczej i mnogiej zamiast formy will można użyć formy shall. Dla wszystkich osób skrócona forma to l. Zdanie przeczące. Podmiot, czasownik will not lub forma skrócona won't, be able to, czasownik główny i dalsza część zdania. W przypadku pierwszej osoby liczby pojedynczej i mnogiej zamiast formy will not oraz won't można użyć form odpowiednio shall not oraz shan't.
Pytania ogólne i krótkie odpowiedzi. Czasownik will, podmiot, be able to, czasownik główny i dalsza część zdania. W przypadku pierwszej osoby liczby pojedynczej mnogiej, zamiast formy will można użyć formy shall. Krótka odpowiedź twierdząca. Słówko yes, zaimek osobowy i czasownik will. W pierwszej osobie liczby pojedynczej mnogiej można również użyć shall. I krótka odpowiedź przecząca. Słówko no, zaimek osobowy i czasownik will w formie przeczącej, czyli won't. W pierwszej osobie liczby pojedynczej mnogiej można również użyć formy shan't. Pytania szczegółowe i odpowiedzi. Słówko lub wyrażenie pytające, czasownik will, podmiot, be able to, czasownik główny i dalsza część zdania. W przypadku pierwszej osoby liczby pojedynczej i mnogiej, zamiast formy will można użyć formy shall. How fast will you be able to ride a bicycle? I odpowiedzi pełna: I will be able to ride a bicycle very fast. Lub skrócona: Very fast. To tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą lekcję. Na następnej lekcji porozmawiamy o wyrażeniu be able to i jego dodatkowych zastosowaniach i formach, w jakich będzie występował. Do usłyszenia.